Katecheza akt pokuty. Myślą przewodnią tej katechezy jest to, że Bóg w każdej mszy świętej chce leczyć nasze chore serca, chore wnętrza, chore dusze. We wprowadzeniu zarysowujemy kontekst, przypominamy słowa aktu pokuty ze mszy świętej, słowa między innymi moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Stawiamy pytanie, po co wypowiadać te słowa na początku każdej mszy świętej, po co patrzeć w samego siebie, jaki to ma sens i prosimy, żeby indywidualnie popracować nad tym tematem, nad aktem pokuty. Mówimy, że praca będzie indywidualna, tylko dla nas. Nie będziemy tego mówić innym osobom, nie będziemy tego pokazywać, co zrobimy. Podstawą pracy będzie litania pokory Tomasza a Kempis. Odczytujemy na forum ogólnym tą litanię. Tam padają między innymi takie słowa. Od strachu przed poniżeniem wyzwól mnie, Jezu. Od strachu przed skrzywdzeniem wyzwól mnie. Wyzwól mnie z pragnienia, żeby zasięgano mojej rady. Wyzwól mnie z pragnienia, aby mnie chwalono. Czytamy całą tą litanię. Potem uczestnicy dostają tą litanię na kartkach, jako formularz, jako swoistą kartę diagnostyczną, kartę choroby i na pewnej skali zaznaczają, na ile są wolni od danego pragnienia czy strachu, a na ile dany strach czy pragnienie nad nami dominuje. Praca jest indywidualna. Po jej zakończeniu na forum ogólnym stawiamy pytania do refleksji. Jaki jest sens aktu pokuty? Z czego Bóg chce nas uzdrowić? Na czym polegają nasze choroby duszy, choroby wnętrza? Jeśli ktoś chciałby się podzielić swoją refleksją głębszą w nawiązaniu do tego, co zrobił, może, ale najważniejsze jest wyciągnięcie wniosków ogólnych. Po refleksji na forum ogólnym podkreślamy kilka myśli przewodnich. Po pierwsze, bardzo trudno jest dostrzec swój grzech, swoje winy. Jeden z ojców pustyni mówił, że ten, który dostrzega własny grzech, jest większy od tego, który wskrzesza umarłych. Patrzymy, po drugie, patrzymy na swoje wnętrze, na swoje grzechy, ale nie po to, żeby się pognębiać, tylko po to, żeby powiedzieć o tych grzechach, powiedzieć o chorobie Bogu, Bogu, który jest lekarzem naszego wnętrza, który chce nas uzdrawiać.
Powierzamy to nasze chore wnętrze Bogu. I trzecia myśl, msza święta to jest swoisty szpital. Jan Chryzostom mówił, że przychodzimy na mszę świętą, na Eucharystię jak do szpitala. W każdej mszy świętej przed komunią mówimy: powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Żeby nasze dusze były uzdrowione, najpierw musimy zobaczyć, jak jesteśmy chorzy. Musimy wiedzieć, z czego chcemy być uzdrowieni.